Partnerem tego materiału jest dom maklerski XTB, który jako jedyny w Polsce oferuje dostęp do handlu akcjami i ETF-ami z GPW i też z zagranicznych giełd bez jakichkolwiek prowizji transakcyjnych do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Jeżeli konta w XTB jeszcze nie masz, no to standardowo w opisie tego wideo znajdziesz link do założenia rachunku. Robiąc to z naszego linku oczywiście wspomagasz też rozwój kanału FXMAG. Pierwszy poniedziałek listopada XTB dosyć niespodziewanie wprowadziło oprocentowanie wolnych środków finansowych na kontach inwestycyjnych swoich klientów. I co to tak naprawdę znaczy? Chodzi o to, że depozyt, który trzymasz na swoim koncie w XTB w formie pieniężnej, nie wykorzystując go do otwarcia żadnych transakcji na akcjach, na ETF-ach czy na kontraktach CFD, od poniedziałku 6 listopada zaczął na siebie pracować. Czyli pozycja gotówkowa na rachunku w XTB nie leży już odłogiem na koncie, czekając aż kiedyś ją wykorzystamy do zawarcia jakiejś transakcji, ale generuje odsetki, które w dodatku są naliczane na dosyć korzystnych i przede wszystkim na prostych warunkach. No i przede wszystkim wszystko to jest bezobsługowe, no bo oprocentowanie wolnych środków jest naliczane automatycznie, nie musimy niczego włączać, nie musimy niczego konfigurować, podpisywać aneksów do umowy, pilnować, zlecać wypłaty i w jakikolwiek sposób się tym zajmować. Odsetki są naliczane domyślnie dla każdego rachunku, w tym też dla tych, które są prowadzone w walutach obcych, czyli w euro i w dolarze. No dobra, ale jaka jest wysokość tego oprocentowania? To jest chyba najważniejsza informacja, to jest najważniejsza rzecz w przypadku takich rzeczy jak właśnie oprocentowanie wolnych środków. No i oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, to zależy. Zależy od tego, w jakiej walucie prowadzimy rachunek. Dla depozytów w polskim złotym odsetki obecnie wynoszą dokładnie 2% w skali roku. Jeżeli mowa o rachunkach w euro, tutaj oprocentowanie w momencie, w którym nagrywam ten materiał, jest identyczne, czyli również wynosi 2% w skali roku. A jeśli chodzi o oprocentowanie dla depozytów w dolarze, to jest ono nieco wyższe, no i wynosi obecnie 2,5% w skali roku. Dla nowych klientów XTB wprowadziło jednak promocję, gdzie będzie wyższe oprocentowanie wolnych środków przez pierwsze 3 miesiące od startu, od uruchomienia rachunku. Dla polskiego złotego te odsetki wynoszą 4% w skali roku, czyli dwa razy więcej. Dla euro jest to 3,8% w skali roku, no i dla depozytów w dolarze jest to aż równe 5% w ujęciu rocznym. I mała uwaga, tutaj jako nowi klienci XTB traktowani są ci, którzy jeszcze Wcześniej nigdy nie mieli rachunku w domu maklerskim XTB. Więc jeżeli szukasz argumentów do tego, żeby konto w XTB sobie założyć, poza dostępem do polskiego rynku i do rynków zagranicznych bez prowizji transakcyjnych, no to z pomocą przychodzi właśnie wyższe oprocentowanie wolnych środków przez pierwsze 90 dni. No i na sam koniec pokażę, że no, wygląda to całkiem, całkiem ciekawie na konkretnych liczbach. Oczywiście nie jest tajemnicą, że oprocentowanie depozytów w bankach czy na rachunkach brokerskich, podobnie jak odsetki od obligacji, są oczywiście zależne od stóp procentowych, czyli mówiąc prościej są zmienne, są dynamiczne. Więc może się okazać, że w momencie, w którym Ty oglądasz ten materiał, oprocentowanie będzie już inne niż to, o którym teraz przed chwilą wspomniałem. A żeby sprawdzić aktualną wysokość odsetek od tych niezainwestowanych środków na rachunku, po prostu wchodzimy na stronę XTB, gdzie pod linkiem, który znajdziesz w opisie tego wideo, będzie informacja, będzie tabelka dotycząca aktualnych i historycznych wysokości oprocentowania dla depozytów w konkretnych walutach na rachunkach XTB. Wysokość odsetek może zostać zmieniona nie częściej niż raz w tygodniu, a w praktyce oczywiście te zmiany będą wprowadzane dużo rzadziej, no bo odsetki są zależne przede wszystkim od wysokości stóp procentowych, które są ustalane przez bank centralny dla konkretnej waluty, bank centralny konkretnego kraju. W przypadku XTB mówimy oczywiście o NBP, EBC i o amerykańskiej Rezerwie Federalnej. No i dobra, teraz warto wspomnieć, jak konkretnie te odsetki dla wolnych środków na rachunku XTB są w ogóle naliczane, jak to działa. No i tak jak wspominałem, to działa w najprostszy i najkorzystniejszy możliwy sposób. Nie ma tutaj żadnych komplikacji, żadnej <laughs> filozofii. Odsetki od kwoty naszego depozytu są naliczane każdego dnia o północy. No i mamy dzienną kapitalizację odsetek, czyli najkorzystniejszą z możliwych opcji, najkorzystniejszy wariant. Sama kwota odsetek jest wypłacana na nasz rachunek inwestycyjny w XTB raz w miesiącu, najpóźniej do piątego dnia kolejnego miesiąca kalendarzowego. No i oczywiście są rzeczy, których uniknąć się nie da, ale bardzo by się je uniknąć chciało. W naszym przypadku oczywiście mówię o podatku Belki, podatku od zysków kapitałowych. Szczęście w nieszczęściu jest takie, że wartość odsetek, która będzie co miesiąc lądowała na naszym rachunku, będzie już kwotą netto, czyli będzie już po potrąceniu 19% podatku Belki.
No i jest to o tyle wygodne, że nie musimy oczywiście potem tego w żaden sposób samodzielnie rozliczać podatkowo, a w przypadku depozytów w euro i w dolarze to byłoby dodatkowo obarczone tym, no, że musielibyśmy samodzielnie przewalutować te środki i wpisywać to sobie w picie. Totalnie bez sensu, natomiast tutaj tego problemu nie ma. Kolejna sprawa, kolejna kwestia warta uwagi to fakt, że w tej ofercie nie ma limitu wartości środków, czyli nieważne, czy masz na rachunku wolne środki pieniężne w wysokości 500 zł czy 500 tysięcy dolarów. I jeden i drugi depozyt będzie oprocentowany na tych konkretnych warunkach, które w danym momencie będą obowiązywać. Oprócz tego nie ma też maksymalnej długości okresu oprocentowania, jak na przykład w lokatach bankowych, gdzie jak mamy jakieś atrakcyjne oprocentowanie w skali roku, no to zazwyczaj okazuje się, że okej, to oprocentowanie w skali roku obowiązuje, ale lokata trwa nie dłużej niż 3 miesiące, a po tych 3 miesiącach zaczyna się jakieś oprocentowanie, które jest dużo, dużo, dużo słabsze, dużo gorsze, dużo mniej atrakcyjne. Wolne środki w XTB są oprocentowane bezterminowo. Bezterminowo i na tej konkretnej ofercie odsetkowej. No i pozostaje tylko żałować, że XTB się zdecydowało na taki krok dopiero teraz, kiedy Rada Polityki Pieniężnej zdążyła już przed wyborami całkiem solidnie obniżyć stopy procentowe, no bo wiadomo, że przed tymi obniżkami to te odsetki byłyby jeszcze wyższe. Na pocieszenie mogę dodać, że na pierwsze cięcia stóp procentowych dla dolara i dla euro przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać. Tutaj zanim do jakiegoś luzowania dojdzie, trochę jeszcze miesięcy minie najprawdopodobniej. No to na sam koniec, jak to w ogóle wygląda w praktyce? No bo można byłoby powiedzieć, że te liczby są takie, no nic specjalnego, o co tutaj robić tyle szumu. No ale to tak się tylko wydaje, bo te środki w przypadku wielu klientów i tak <laughs> leżą na rachunku inwestycyjnym, no i jeżeli leżą i są nieoprocentowane, no to tak naprawdę tracą na wartości. Natomiast jak to będzie wyglądało przy obecnej ofercie? Przy wolnych środkach na poziomie powiedzmy, że 10 tysięcy złotych, czyli myślę, że taki przeciętny depozyt inwestora indywidualnego i przy aktualnym oprocentowaniu na poziomie 2% rocznie, po roku otrzymamy łącznie ponad 161 zł Już to jest kwota netto, to jest po odjęciu podatku, który zresztą wyniesie lekko ponad 40 zł. No albo załóżmy, że mamy depozyt na koncie XTB, na koncie prowadzonym w dolarze w wysokości 30 tysięcy dolarów. I już po pierwszym miesiącu przy oprocentowaniu bieżącym, obecnym 2,5% w skali roku, na czysto otrzymamy odsetki w wysokości 49 dolarów 69 centów. Sam podatek wyniesie 12 dolarów, no ale on już zostanie nam odcięty wcześniej, więc dostajemy kwotę netto po pierwszym miesiącu, więc całkiem, całkiem nieźle. Dla nowych klientów wygląda to oczywiście jeszcze lepiej. Załóżmy, że te 30 tysięcy dolarów po 3 miesiącach promocyjnego oprocentowania, które wynosi 5% w skali roku, no w zaledwie 90 dni przyniesie niecałe 307 dolarów odsetek na czysto, już po odjęciu podatku. Czyli przy obecnym kursie dolara to jest ponad 1270 zł, bez jakiegokolwiek wysiłku z naszej strony, bez podpisywania umów, bez zastanawiania się, co z tym zrobić, no i z możliwością w każdej chwili ulokowania tych środków na rynku, czy to w akcjach, czy to w ETF-ach, czy otwierając pozycje na kontraktach lewerowanych CFD. Niedługo, najprawdopodobniej jeszcze w tym roku, XTB wprowadzi tak zwane plany inwestycyjne i one już od września działają sobie na pierwszym rynku w Rumunii. To będzie nowa usługa, która pozwoli stworzyć taki swój własny, coś w rodzaju mini funduszu z maksymalnie 9 dowolnie wybranymi ETF-ami w wybranych przez nas dowolnie proporcjach. Z tych ETF-ów oczywiście możemy wybrać oczywiście z tych ETF-ów, które są dostępne na platformie xstation 5. Tych ETF-ów już teraz jest ponad 300, więc no, wybór jest całkiem spory. I jak tylko plany inwestycyjne pojawią się w Polsce, no to nagram odcinek z recenzją tego produktu, bo nie ukrywam, że sam jestem ciekawy, jak to będzie działało, jak to będzie się obsługiwało, jak to będzie wyglądało. No a wcześniej takiego produktu na polskim rynku nie było możliwości stworzenia takiego własnego swojego syntetycznego funduszu, takiej strategii, co szczególnie jest szczególnie cenne dla osób, które obracają niewielkimi kwotami i robią regularne, niewielkie wpłaty. No to dla nich stworzenie jakiejś strategii składającej się z kilku różnych instrumentów może być trudne, no bo wiadomo, że do tego trzeba trochę większych kwot, a tutaj przy planach inwestycyjnych będzie ten problem rozwiązany.
I jeszcze na sam koniec, do końca listopada trwa nasz konkurs wiedzy organizowany przez FXMAG i przez partnera naszego kanału, czyli przez Lenovo Polska. Do wygrania monitor Lenovo ThinkVision E29W, czyli 29-calowy monitor, słuchawki bezprzewodowe Lenovo ThinkPad X1 o wartości ponad 700 zł między innymi z aktywną redukcją szumów, Akademię Inwestora albo kurs psychologii inwestowania do wyboru. No i jedna z 5 książek do wyboru, żeby w konkursie wziąć udział. Wystarczy wziąć udział w teście wiedzy i odpowiedzieć na 11 pytań. 10 pytań to są pytania zamknięte, no i jedno pytanie jest pytaniem otwartym. Ale szczegóły i link do konkursu, link do testu wiedzy w opisie wideo, a ja oczywiście zachęcam Was do udziału w tym konkursie, no bo nic to nie kosztuje. Jedynie trzeba poświęcić trochę czasu i się trochę nad pytaniami zastanowić. No i można wygrać całkiem fajne nagrody. A ode mnie to już wszystko. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Łapka w górę, subskrybuj kanał FXMAG i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!